Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym dziale na stronie inkscapetutorial.pl. Dział ten nazywa się Szybkie Rady i jak sama nazwa wskazuje, spróbuję tutaj w szybki, taki konkretny sposób odpowiedzieć na różne problemy, które Was trapią, jeżeli chodzi o Inkscape'a. Teraz jest do Was bardzo taka wyraźna prośba, jeżeli macie jakieś problemy, jeżeli czegoś nie rozumiecie z Inkscape'em, jeżeli coś chociażby w naszych materiałach jest dla Was niejasne, to bardzo prosimy o to, abyście do nas kierowali wprost informacje związane z tymi problemami. Spróbujemy je tutaj szerzej omówić. Możecie, jakby są trzy sposoby na to, żebyście mogli zadawać pytania. Pierwszy to są właśnie komentarze pod samymi filmami, bardzo różnymi materiałami. To nie muszą być konkretnie w tym dziale, chociaż byłoby pewnie najwygodniej, ale tak naprawdę jeżeli macie do konkretnego filmu pytanie, to oczywiście zapraszamy Was do komentowania. Możecie do tego celu użyć po prostu formularz zgłoszeniowy. Jeżeli macie jakieś abstrakcyjne pytania albo nie ma nigdzie tego w materiale, ale Was to zastanawia, pytajcie oczywiście. I macie jeszcze jedną drogę, tą drogą forum gimpuj.info. Na tym forum znajdziecie ciekawy dział, a może wejść na stronę forum. Tutaj znajdziecie ciekawy dział o nazwie Inkscape. W środku jest dział pod spodem o nazwie Pomocna Dłoń. Wejdźcie sobie w tą pomocną dłoń. Tutaj możecie zadawać pytania. Ja również tutaj starałem się na te pytania odpowiadać. Pierwszy to napisy na ścieżkę i to będzie zresztą dzisiaj pierwszy temat, którym się zajmiemy. Dlatego zachęcam Was bardzo, ale to bardzo gorąco. Moi drodzy, zadawajcie pytania, bo będą one siłą napędową tego działu. Pierwszy problem, z jakim się spotkałem, to problem, w którym użytkownik zastanawiał się, w jaki sposób umieścić tekst na ścieżce tak, żeby ten tekst nie był w środku ścieżki. Więc stwórzmy sobie najpierw przykładowy tekst. Mamy inkscapetutorial.pl. Teraz stwórzmy sobie ścieżkę. Upewniamy się, że to nie jest krzywa Spiro przypadkiem, bo inaczej wyszłoby nam zupełnie inaczej. Ja jeszcze ten tekst sobie skopiuję. On za chwileczkę nam zaraz będzie znowu potrzebny. No więc wybieram sobie tą ścieżkę, wybieram sobie tekst i kiedy umieszczę tekst na ścieżce, wchodzę w tekst, umieść tekst na ścieżce, czy wstaw tekst na ścieżkę, to w tym momencie ten tekst ląduje zawsze na samym początku ścieżki. Teraz jeżeli chcemy, żeby ten tekst zaczynał się gdzieś powiedzmy tutaj, wybieramy narzędzie tekstowe, umieszczamy nasz kursor tutaj przed pierwszą literą, ale równie dobrze możemy umieścić go gdzieś w środku, ważne, żeby to było w ramach tego tekstu, więc zaznaczamy tekst. Umieszczamy kursor gdzieś tutaj i teraz możemy strzałkami również umieścić kursor na samym początku napisu. Teraz wciskam lewy klawisz Alt i zaczynam strzałkami przesuwać coraz bardziej ten pociąg pod górkę, z górki i tak dalej. Jeżeli dla kogoś ten proces przesunięcia jest za wolny, to zamiast wcisnąć Alt i strzałkę w prawo, wciskam Alt, Shift i strzałkę w prawo. W tym momencie tekst przesuwa się znacznie szybciej. Teraz jeżeli mamy taką sytuację jak tutaj, że mamy taką jakby w miarę ostrą górkę, I te przerwy między tymi literami są troszeczkę za duże, to również je możemy skorygować. W tym momencie ja znowu wciskam Alt i przesuwam te literki w taki sposób, żeby one się tutaj nam ładnie układały. To samo jeżeli mamy dolinę i te litery są za bardzo zakleszczone, jest dokładnie to samo, tylko że w drugą stronę. Znowu wciskam Alt, teraz wciskam strzałki w drugą stronę i w ten sposób te przerwy między literami robią nam się znacznie większe i tekst staje się bardziej czytelny. I na tym mógłbym w zasadzie poprzestać naszą tutaj opowieść o krzywych, czy napisach na krzywych, ale ja wyjdę troszeczkę przed szereg, opowiem o jeszcze jednej rzeczy, która być może Was również interesuje albo nurtuje. Wkleję sobie nasz napis jeszcze raz. Stworzę sobie jakiś tam okrąg, niech to będzie okrąg po samym obwodzie. Nie koło, tylko okrąg właśnie. Umieścimy teraz na tym kole na tym okręgu nasz napis. Biorę znowu, zaznaczam jedno i drugie, wybieram menu tekst, wstaw na ścieżkę i tekst sobie ląduje tutaj. A dlaczego tutaj? To dość prosta odpowiedź, ponieważ jeżeli wchodzimy w narzędzie okręgu, to tutaj pojawia nam się takie kółeczko. To kółeczko może stworzyć nam takiego Pacmana i ono jest jakby zawsze wyznacznikiem początku naszego okręgu. I ten początek wyznacza również początek naszego napisu, więc możemy to zrobić na kilka sposobów. Możemy na przykład wziąć, po prostu złapać za to tutaj kółeczko i przesunąć sobie gdzieś tam na górę nasz tekst. No ale oczywiście nie każdemu taka metoda może odpowiadać. Istnieje jeszcze jeden bardzo prosty sposób, mianowicie wybieramy sobie po prostu to koło, zaznaczamy je bez tekstu, klikamy jeszcze raz, wchodzimy w tryb obrotu i obracamy sobie nasze koło. Dzięki temu napis znalazł się na górze. Pewnie ktoś zapyta, a w jaki sposób zrobić, żeby ten napis został umieszczony wewnątrz okręgu. Również jest na to sposób, aczkolwiek trzeba wykonać jeszcze kilka kroków. Zaznaczamy sobie nasz okrąg, wchodzimy w to narzędzie do edycji węzłów, wybieramy zmianę czy konwersję na ścieżki. W tym momencie już te uchwyty, które mieliśmy wcześniej, zostały zastąpione przez normalne węzły i wchodzimy w menu ścieżka, odwróć kierunek. W tym momencie kierunek został odwrócony, ta ścieżka została jakby wywrócona na drugą stronę i dzięki temu mamy możliwość umieszczenia tekstu wewnątrz okręgu. Dziękuję ślicznie za uwagę, mam nadzieję, że ten dział będzie dla Was przydatny. Zachęcam jeszcze raz bardzo gorąco i serdecznie Was do tego, abyście kontaktowali się z nami i zadawali coraz to nowe pytania. Dzięki temu będziecie nadawać bieg temu działowi dokładnie w taki sposób, jakbyśmy wszyscy tego oczekiwali. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału.